Najświętszy Sakrament w życiu świętego Stanisława Kostki. Święty Stanisławie Gorliwy, czcicielu Najświętszego Sakramentu Ołtarza, módl się za nami. Już siódmy dzień, jak się wieczorem zbieracie, by uczcić waszego świętego patrona. Przed oczyma waszymi widnieje jego obraz. Patrzycie nań i widzicie, on tu namalowany, jak klęczy przed Najświętszym Sakramentem. Przez to wam pokazuje, skąd brał siłę do życia świętego. Zdradza wam cały sekret świętości, mianowicie cześć Przenajświętszego Sakramentu. Głosi swym przykładem światu, co Jezus Eucharystyczny może zdziałać w duszy, która się styka z Najświętszym Sakramentem, a zwłaszcza w duszy młodej, która się ku Eucharystii garnie, podobnie jak on. O świętym Stanisławie można krótko powiedzieć, że żył Eucharystią. Od pierwszych chwil dzieciństwa do ostatniego tchnienia w życiu czerpał z Eucharystii siłę. Już przy chrzcie kładzie go chrzestny ojciec, Andrzej Radwanowski, na stopnie przed Najświętszym Sakramentem, poświęcając Stasia na własność Bogu utajonemu. Dowiaduje się o tem od swej matki pobożnej i odebrawszy od niej pierwsze pouczenie o tej dziwnej tajemnicy, sam się Panu Jezusowi oddaje na własność i zapala miłością ku Eucharystii. Jako siedmioletni chłopczyk budzi podziw w kościele, porywa swem skupieniem. Sam wyrywa się zawsze do pobliskiego kościoła. Nawet ma dar odczuwania obecności w Najświętszym Sakramencie. W konwikcie w Wiedniu ma tego samego Boga ukrytego tak blisko. Jemu się oddaje zupełnie. Promienieje dobrocią dla bliźnich. Wpływ świętego na kolegów, jego widok uśmierza pokusy, budzi wstręt do grzechu, a zamiłowanie czystości. Zdolności wielkich nie miał święty Stanisław, ale z Eucharystii brał siłę do pracy i wyrobił się na pierwszego ucznia. Komunia święta zachowywała go od złego, a wzbudzała energię do wykonywania obowiązków. Potem, gdy musiał moralnie walczyć z bratem, z Eucharystii brał siłę, choć poszedł z konwiktu ojców jezuitów, ale Najświętszego Sakramentu czcić nie przestał. Owszem, tem bardziej za nim tęsknił. Przed nauką słuchał mszy świętej. Ile tylko mógł, w przerwach biegł do kościoła pobliskiego na odwiedzenie Pana Jezusa i popada w kościele w zachwyty. Otrzymuje cudownie komunię świętą. Po komunii świętej Jezus woła go do zakonu. W nowicjacie ciągle wstępuje do kaplicy, by się pokłonić Jezusowi i jak ziarnko zboża pod wpływem słońca dojrzewa. Tak dojrzał święty Stanisław pod wpływem Najświętszego Sakramentu i już w osiemnastym roku życia był dojrzałym do żniwa niebieskiego i powołał go Jezus do siebie.
Swoim przykładem woła do nas, czem jest Jezus w Najświętszym Sakramencie dla dusz ludzkich, byle tylko mu się poddały. A dla lepszego zrozumienia popatrzmy na historię Kościoła katolickiego i na dzisiejsze czasy. Czem jest Eucharystia? Najwięksi pierwsi bohaterzy Kościoła katolickiego to owoc Eucharystii. Podziwiamy męstwo męczenników pierwszych wieków, dzieci nawet, niewiasty, dziewice. Skąd tyle sił w nich? Co dzień pożywali chleb anielski. To samo się powtarza całe wieki następne do dziś. I dziś żyje wielu bohaterów. A skąd siła u nich? Spytaj się misjonarzy, ile oni trudów ponoszą, narażają się na utratę życia, na kalectwo. Skąd oni mają siłę? Odpowiedzą ci z Eucharystii. I przekonasz się bliżej o tem, czytając czasopismo Misje Katolickie. A zakonnicy i zakonnice? Ty, bracie, wiesz ty, że wyrzec się zupełnie świata, a zamknąć się do śmierci w murach klasztornych, opuścić rodzinę, wygody wszelkie, a twarde życie prowadzić, to jest wielka bardzo ofiara. Spytaj się ich, czy się im w klasztorze nie przykrzy za światem, czy są szczęśliwi? O, aniś ty o takim szczęściu nie śnił, jakie oni mają. A skąd? Odpowie ci każdy z nich, z Eucharystii. Gdyby nie Jezus w Eucharystii, z którym razem mieszkają, to by w klasztorze nikt nie wytrzymał. A kapłana cóż uszczęśliwia, jak nie to, że Jezusa ma w rękach co dzień? O, gdyby nie to, to by niewielu szło do kapłaństwa na ten ciernisty żywot. A słyszałeś może lub czytał dziś o takich, co się dla drugich zupełnie poświęcają? Jest dziś wiele takich, co żyją dla bliźnich, a o sobie zapominają. Są miłosierni, pielęgnują chorych po szpitalach, nawet zaraźliwych. Prawda, że takie poświęcenie imponuje światu? A jednak ci bohaterowie nie szukają swej chwały. Chcą być zawsze na ostatnim miejscu. Skąd mają tę siłę? I do poświęcenia się, i do pokory. Oni są wszyscy czcicielami Najświętszego Sakramentu. Jest wiele dziewic i młodzieńców niewinnych w Kościele katolickim. Skąd mają siłę do walki ze sobą? Myśmy to już rozważali, że najwięcej młodzież musi walczyć z nieczystością. I ten tylko się ostoi, to się zbliża do Jezusa w Eucharystii, bo tu jest ten chleb anielski, to wino, które rodzi dziewicę. Bez Najświętszego Sakramentu na pewno popadniesz w nieczystość. A możeś już, bracie, popadł w nałóg nieczysty. Chcesz się zbawić i dźwignąć z niego? To pamiętaj, że nie ma dla ciebie na to innego lekarstwa, tylko zetknąć się z Eucharystią w Komunii Świętej. Chwyć się go, bo inaczej zmarniejesz. Kto się nie styka bliżej z Eucharystią, u tego nie ma mowy o życiu duchowem, bo sam Jezus powiedział, jeśli byście nie jedli ciała Syna Człowieczego, nie będziecie mieli żywota w sobie.
Widzisz z tego, bracie, jak ci Eucharystia potrzebną i czem ona jest dla ciebie? Czem słońce dla świata fizycznego, tem Eucharystia dla duszy. Słońce daje wzrost wszystkim roślinom, daje ciepło, uprzyjemnia życie. Eucharystia daje siłę duszy, daje radość, wzrost duszy, daje szczęście ogólne. Cokolwiek jest dobrego w Kościele, wszystko przez Eucharystię, a bez niej nic a nic. O, wiedział Jezus, na co nam swe ciało na ziemi zostawił. Wczoraj słyszałeś, jak ci potrzebna modlitwa. Otóż pamiętaj, że duszą modlitwy jest modlitwa do Przenajświętszego Sakramentu. Czcij Eucharystię, a to ci zastąpi wszelkie inne modlitwy i zupełnie wystarczy. Czy mam cię jeszcze, bracie, zachęcać, abyś się chwycił Najświętszego Sakramentu? Czujesz sam, co masz czynić. A czyniłeś tak? O, nie chcę ci tu przypominać wszystkich uchybień przeciw Eucharystii. Niech ci je teraz wytknie twój święty patron, Stanisław Kostka. Od niego uwagę prędzej przyjmiesz. Ty byś to chciał już naprawić. Oto masz sposób, jak okazać cześć ku Przenajświętszemu Sakramentowi. Są różne sposoby: adoracje, nawiedzanie, msze święte w niedzielę i codzień, procesja, a przede wszystkim częsta i godna komunia święta. Tu jest wasze uszlachetnienie, wasz ideał. Szczęśliwy, kto to zrozumiał, nauczył się i przywykł czerpać ze źródła Zbawiciela. O święty Stanisławie, uproś nam tę największą z łask. Amen.